Popołudniowa rozmowa w RMF FM.
Witamy Marka Teichmana i jego gościa.
Dzień dobry, witam serdecznie. Moim gościem jest była ambasador Rzeczypospolitej w Moskwie Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, obecnie dyrektorka Instytutu Strategie 2050. Dzień dobry, dobry wieczór.
Dzień dobry.
Jaka jest prawdziwa skala mobilizacji? Siergiej Szojgu, minister, mówił o 300 tysiącach ludzi. Władimir Putin sygnalizował, że to ma być taka częściowa mobilizacja, a niezależne rosyjskie media sygnalizują, że to może być nawet milion ludzi. Jak pani sądzi?
Dane podawane przez Szojgu, no to jest kompletnie PR-owska operacja, tak samo jak nazwa, że częściowa operacja, częściowa mobilizacja. Nie ma częściowej mobilizacji, jest po prostu mobilizacja. I na pewno jest tak, że chcą zmobilizować dużo. Problem nie jest w ilości, tylko w zdolności dzisiaj do wytrenowania tych ludzi, wyszkolenia tych ludzi i wysłania ich na front w jakimkolwiek innym formacie niż, przepraszam za takie kolokwialne, okropne ujęcie, ale niż mięso armatnie.
A czy skala tej mobilizacji, jeżeli ona będzie duża, nie sygnalizuje, że Rosjanie chcą wrócić do planu zdobycia Kijowa, do podboju całej Ukrainy, a przynajmniej Ukrainy Wschodniej?
Rosjanie cały czas trzymają się tego pierwotnego celu, żeby podporządkować całą Ukrainę, albo niczyja i w ogóle nieistniejąca, albo nasza. Tak by to można było ująć, ale na dzisiaj zmagają się zupełnie z czymś innym. No i była seria poważnych jednak porażek rosyjskich i dzisiaj Rosja, Putin musi pokazać swoim obywatelom i swojemu najbliższemu otoczeniu, że jest w stanie wziąć inicjatywę, przełamać te porażki i pójść do przodu.
Albo Ukraina będzie nasza, albo niczyja. Czy to znaczy, że według pani rosyjskie kierownictwo jest gotowe do tego, żeby zbombardować nuklearnie Ukrainę, żeby ją zniszczyć?
To jest jeszcze zupełnie inna sprawa. Ten szantaż nuklearny się pojawia i ostatnio w przemówieniu Putina znowu został podniesiony. Gdyby to się zdarzyło, bo to jest trochę tak, że nie możemy tego niestety zupełnie wykluczać, ale trzeba rozumieć, że prawdopodobieństwo na szczęście dzisiaj ciągle wydaje się bardzo małe. To gdyby to się miało zdarzyć, to to by się zdarzyło na terenie Ukrainy najprawdopodobniej. Nie strategiczna, a taktyczna broń nuklearna, czyli o bardzo ograniczonym zasięgu, żeby jednak rozumieć to <laughs> poziom zagrożenia. I byłaby to wiadomość, czy też przesłanie militarne, działanie militarne skierowane do Stanów Zjednoczonych. Nawet nie do nas tutaj, nie do Europy, do Stanów Zjednoczonych.
To Stany Zjednoczone są tą siłą, która pozwala Ukrainie walczyć przede wszystkim. Tak to wygląda też w narracji rosyjskiej.
Oni wierzą, że przekonają Amerykanów do tego, żeby się wycofali. Czy Amerykanie ustąpią?
To są dwie różne rzeczy. Jest narracja rosyjska, która się zaczęła od walki z tak zwanym nazistowskim reżimem w Ukrainie, ale jak zaczęli przegrywać, no to przegrywać przecież z Ukraińcami nie wypada. W związku z tym ta propaganda przeszła w taką propagandę, że oni z całym Zachodem walczą, a przede wszystkim ze Stanami Zjednoczonymi i w związku z tym muszą ogłosić mobilizację, bo cały świat zachodni i najgorsze szatan Stany Zjednoczone się przeciwko nim sprzysięgły. Jest druga strona, czyli spojrzenie od naszej strony, kto tak naprawdę pomaga Ukrainie najbardziej, kto ma to przywództwo strategiczne i to jest jednoznaczne, że to są Stany Zjednoczone.
Margarita Simonian, taka w gruncie rzeczy straszna postać, jeżeli chodzi o to, co mówi. Szefowa kanału Russia Today, w zasadzie taka szefowa w dużym stopniu rosyjskiej propagandy, powiedziała w przeddzień ogłoszenia mobilizacji, że wieści, które poznamy, są wstępem albo do naszego totalnego zwycięstwa, albo wojny nuklearnej. Nie ma innego rozwiązania. No, to jest taki jednoznaczny szantaż.
To jest ciąg dalszy tego samego szantażu. Rosja mówi, musimy zwyciężyć. Jeżeli będziecie pomagać Ukrainie, to wówczas przekroczymy tę czerwoną linię i wszyscy zginiecie. I nadzieja za tym szantażem jest taka, że się Europa Zachodnia, Stany przestraszą, przestaną pomagać Ukrainie i wtedy Rosjanie wezmą Ukrainę pod kontrolę.
Dyrektorka Instytutu Strategii 2050 i była ambasador Rzeczypospolitej w Moskwie Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz jest naszym gościem. A czy Rosja może przegrać tą wojnę? To znaczy, czy wyobraża pani sobie sytuację, w której ona przegrywa i akceptuje tą przegraną?
Ja wyobrażam sobie sytuację, w której Ukraińcy odnoszą dalsze sukcesy na froncie. To jest jak najbardziej możliwe i to w ciągu najbliższych tygodni, miesięcy, bo efekt tej mobilizacji będzie, jeżeli w ogóle jakiś, dopiero na wiosnę, bo tak jak powiedziałam, tych ludzi trzeba przeszkolić, trzeba sformować, a Rosjanie stracili bardzo dużą część profesjonalnej siły wojskowej. W związku z tym jest problem, kto ma właściwie szkolić, czy ci, co są na froncie, czy kto. Więc do wiosny Ukraińcy mają czas i mogę sobie wyobrazić, że pójdą do przodu, ale taka prawdziwa porażka Rosji jest możliwa wewnątrz. To znaczy, jeżeli ten reżim imploduje, zapadnie się do środka, coś takiego się stanie, że reżim przestanie funkcjonować i to będzie oznaczało koniec tej wojny. Innego niestety końca wojny trudno sobie wyobrazić, tak w szybkiej perspektywie.
To znaczy, nie, bo Władimir Putin lubi się odwoływać do Piotra Wielkiego, mówił o Wielkiej Wojnie Północnej i Wszyscy skoncentrowali się wtedy na tych słowach o odzyskiwaniu terytoriów, ale on przede wszystkim mówił o tym, jak długa to była wojna. To było 21 lat. I to jest też taki komunikat, który przez cały czas idzie z rosyjskiej propagandy, że to jest wojna, która może trwać dekady. Ale czy Rosja jest w stanie toczyć wojnę przez dekady bez tej implozji wewnętrznej?
To są pytania, na które trzeba uczciwie powiedzieć. Nie na wszystko mamy odpowiedzi. Widzimy, że ten reżim na pewno eroduje. Rosja się stacza technologicznie, także etycznie, ekonomicznie stacza się, ale się nie załamuje. Sankcje nie doprowadziły, uczciwie to trzeba powiedzieć, do załamania rosyjskiej gospodarki. Co więcej, no wywołały ogromny wstrząs ekonomiczny także w Unii Europejskiej. I teraz jak długo ten reżim jest w stanie funkcjonować w takich warunkach ekonomicznych bardzo niesprzyjających, bo jednak PKB się zmniejsza, przy bardzo złej demografii, ogromnej śmiertelności na wojnie, na pewno to jest początek końca, ale czy koniec będzie za 3 miesiące, za rok czy za 10 lat? Ja nie sądzę, żeby w ogóle ktoś miał dzisiaj taką pewną odpowiedź na to pytanie.
Rosjanie się odwołują i pesymiści się odwołują do przykładu Iranu, który funkcjonuje bardzo długo pod bardzo ostrym reżimem sankcji i się nie załamuje, co więcej prowadzi aktywną i agresywną politykę regionalną, wojskową również. Rosja też być może jest w stanie to zrobić.
Zobaczyliśmy na bliższym przykładzie, choćby białoruskim, jak reżim, który dysponuje siłą i dysponuje wystarczającą ilością elit zdeterminowanych do robienia wszystkiego i do przekraczania wszelkich ludzkich i nieludzkich granic, może niestety stłamsić społeczeństwo, które w zdecydowanej swojej większości, mówię teraz o Białorusi, chciało się pozbyć tyrana. Takie są dzisiaj niestety możliwości reżimów i Rosja także staje się krajem coraz bardziej opresyjnym. Ta mobilizacja, przed jej ogłoszeniem, to też jest bardzo ważne, został zmieniony kodeks karny i bardzo wysokie kary są przewidziane po tych zmianach dla dezerterów, tych co dobrowolnie się oddadzą do niewoli. No zastanawiam się, jak to będzie oceniane i weryfikowane.
Weryfikowane.
Tych, którzy będą unikali poboru, więc Putin wie i pokazały to zresztą badania sondażowe niezależne, że większość ludzi jest przeciwko mobilizacji. Putin to wie i dlatego w Rosji rośnie opresja.
Czy Rosjanie się zbuntują? Odpowiedź na to pytanie już za chwilę. Dziękujemy słuchaczom RMF FM. Zostajemy w naszym radiu internetowym RMF24, na stronie rmf24.pl oraz w mediach społecznościowych. Pani ambasador, Rosjanie uciekają, Rosjanie emigrują też wewnętrznie, ale protesty są naprawdę bardzo małe. Były większe protesty w Rosji, one zostały stłumione, rosyjscy opozycjoniści są w więzieniach, rosyjscy dziennikarze, którzy starali się pisać niezależne rzeczy, są w więzieniach na dziesiątki lat skazani.
Korea Północna na sterydach, takie określenie w jednym z tekstów opiniowych spotkałem, jako opis tego, czym staje się Rosja. To jest totalitarne państwo już?
To jest taki militarny paratotalitaryzm, ja bym to nazwała, bo jednak to nie jest tak, że to państwo już jest w każdym ździebełku życia ludzkiego. Do momentu mobilizacji polityka władz była właściwie taka odsuwająca większość społeczeństwa od polityki. Propaganda mówiła, my tu sobie toczymy jakąś specjalną operację, a wy tu sobie żyjecie tak jakby nigdy nic. I w momencie ogłoszenia mobilizacji to się zmieniło, ta wojna wkroczyła do domów. Tak? Dzisiaj już ludzie dostają wezwania, mężowie, ojcowie, synowie i już dzisiaj trafiają we wszystkich regionach Federacji Rosyjskiej do poboru. Także ogromna zmiana.
Ale jacy są Rosjanie według pani? Czy Rosjanie to zaakceptują?
48% powiedziało, że jest przeciwko mobilizacji. W tych badaniach wiadomo, one są obarczone, ale tym bardziej tak błędem. 22%, że są za. Wiemy, że bardzo dużo, jak dużo, <laughs> trudno jeszcze to obliczyć, Rosjan wyjeżdża, no głównie mężczyzn, są korki niesamowite właściwie wszędzie. I na granicy Republiki Buriackiej, to jest część Rosji i Mongolii, czyli we wszystkich możliwych kierunkach, przez Osetię do Gruzji, wszystkie bilety samolotowe wykupione. Tak więc widać, że jest <laughs> naprawdę całkiem sporo Rosjan, którzy absolutnie nie chcą iść do armii, ale to jest liczny ciągle naród, tak więc zostanie ciągle wystarczająco wielu niestety, których będzie można do tego poboru wziąć. I oczywiście zdecydowana większość nie chce mobilizacji i nie chce iść na wojnę. Rosjanie na kanapie przed telewizorem byli gotowi walczyć, na froncie walczyć w zdecydowanej większości nie chcą. Jest
Ale nie chcą też walczyć o wolność.
walka o wolność dzisiaj w Rosji jest obarczona ogromnym ryzykiem. To oznacza, że właściwie wychodzi się na protesty, można dostać wieloletni wyrok więzienia. Wieloletni wyrok więzienia można dostać za jakiś w ogóle wpis w internecie, na Facebooku sprzed kilku lat. Takie są nawet przypadki. W związku z tym to jest przeogromne ryzyko i też oczywiście trzeba przyznać, że Rosjanie nie mają tradycji takiego oddolnego zrzeszania się i oddolnego działania przeciwko władzy. Jest raczej takie przekonanie, że władza jest wszechogarniająca, ma wpływ totalny i ta marna jednostka wobec władzy nie znaczy nic.
Ale ta rozmowa, którą teraz toczymy, tak naprawdę ma bardzo pesymistyczny komunikat w sobie zawarty, to znaczy bez dużego wewnętrznego wstrząsu może być tak, że Rosja będzie w stanie przeprowadzić tą mobilizację przy potwornych stratach, toczyć tą wojnę i wyniszczać Ukrainę i nas przy okazji, cały kontynent i siebie samą, popełniając w zasadzie takie strategiczne samobójstwo, ale jest gotowa to zrobić.
Może tak być, ale też warto jednak pamiętać, że są inne możliwe warianty. Jest możliwy wariant sukcesów ukraińskich na froncie. Sukces to jest wzięcie jednego z dużych miast, na przykład Ługańska albo Doniecka.
Chersonia.
Zwłaszcza tych miast, które były pod okupacją od 2014 i 2015 roku. I to już byłby sukces. I teraz taki sukces wielki, spektakularny może doprowadzić do jakiejś implozji, także do tego, że elity wokół Putina doprowadzą do zmiany przywództwa. To też nie jest rozwiązanie problemu na wieki, bo jednak mentalność i jakość tych elit i społeczeństwa pozostaje. No niemniej może spowodować, że ta wojna na ten moment przestanie być problemem.
A czy myśli pani, że jest możliwe bez Putina, przy zmianie władzy, taki kompromis, który Rosjanie zaakceptują, czyli kompromis taki, że na przykład zostają z Krymem, ale oddają te tereny, które są poza Krymem, te, które zdobyli w 2022 albo nawet te, które mieli od 2014. Czy rosyjskie elity, rosyjskie społeczeństwo by zaakceptowali taki kompromis?
Rosyjskie społeczeństwo jest w ogromnym stopniu podatne na propagandę.
Czy jak się im powie, że to jest sukces, to by to zaakceptowali?
Jeżeli pojawią się jacyś następcy Putina i on zostanie usunięty, bo rzeczywiście dla Putina nie ma odwrotu, ale jeżeli to jakiś taki zamach wewnętrzny by się zdarzył, to ja mogę sobie spokojnie wyobrazić sytuację, gdzie Rosja akceptuje oddanie tego, co się tej części Ukrainy. Rzeczywiście najtrudniejszym do przyjęcia takim mentalnie dla społeczeństwa rosyjskiego i do sprzedania propagandowo stratą jest oddanie Ukrainie Krymu. To by było dla każdej władzy w Rosji przeogromnym wyzwaniem.
Nawet Nawalny generalnie w tych swoich prezentacjach pokazywał mapę z Krymem już jako rosyjskim, tak? Znaczy nawet ta najbardziej demokratyczna, powiedzmy, opozycja rosyjska generalnie nie akceptowała pomysłu na oddawanie Krymu Ukrainie.
Nawalny akurat różne miał tutaj postawy.
Miał bardzo różne fazy.
Teraz ma bardzo jednoznaczną pozycję antywojenną, no ale też znajduje się w takim miejscu, gdzie trudno, żeby nie miał jednoznacznej antyreżimowej, antywojennej pozycji. Ale trzeba rzeczywiście rozumieć, że gdzieś w mentalności Rosjan ten Krym jako ich jest zakorzeniony bardzo głęboko. Natomiast reszta tych terytoriów Myślę, że propaganda mogłaby tu cuda zdziałać, zwłaszcza jeżeli by to zostało połączone z jakimś komunikatem o tym, że na przykład Ukraina nie wstępuje do NATO, że różne sobie można, nie będę tutaj podpowiadać rosyjskiej propagandzie, ale oni w tym są naprawdę mistrzami.
Czyli można to osłodzić jakoś, tak, generalnie wygraliśmy, bo NATO...
Można, zwłaszcza że rosyjskie społeczeństwo poparło tę wojnę, ale poparło w dużej swej większości na zasadzie siedzimy, walczymy przed telewizorami, a nie idziemy sami na wojnę i nasi synowie, ojcowie giną. Nie chcą tego i ten, kto to zatrzyma, będzie miał w moim przekonaniu pewien kredyt. Ale oczywiście w Rosji też jest możliwy wariant i trwania, tak jak pan redaktor powiedział, i zmiany, ale możliwy jest też wariant jakiegoś takiej dezorganizacji wewnętrznej, jakiejś turbulencji bardzo poważnej, gdzie to państwo...
Drugi raz 1917, taki wstrząs potężny.
Ja bym aż tak chyba takich paraleli nie budowała, ale przypomnijmy sobie początek lat 90., kiedy Federacja Rosyjska po rozpadzie Związku Radzieckiego właściwie w latach 90. stanęła na granicy rozpadu. Tam każdy region sobie własne podatki, własne władze, własne prawo, wszystko.
A wyobraża sobie pani dezintegrację Federacji Rosyjskiej?
Ja wyobrażam sobie taki rodzaj decentralizacji anarchicznej, z jaką mieliśmy do czynienia w latach 90. Gdyby, to jest dobry wariant, gdyby taka anarchiczna dezorganizacja doprowadziła do realnej decentralizacji i realnej federalizacji Rosji, to byłby świetny wariant i dla samej Rosji, i dla nas wszystkich. Jakie jest prawdopodobieństwo? No trudno w ogóle tutaj szacować.
Bardzo się dużo mówi o kwestiach demograficznych w Rosji i o kwestiach etnicznych w Rosji. Na ile jest tak, że ta zmiana, bo w elitach tego nie widać, tej zmiany demograficznej i jak gdyby te elity są bardzo homogeniczne, ale czy wyobraża sobie pani to, że Rosja, zmieniają się elity, rozszczelniają się, jeżeli chodzi o tą swoją etniczność i zmienia się też Rosja?
Rosja jest, wbrew temu, co się często sądzi, jednak krajem zdominowanym przez Rosjan. Mamy do czynienia z różnymi mniejszościami narodowymi, zwłaszcza tymi mniejszościami na Syberii, ale te mniejszości, jak Buriaci, czy Kałmucy, czy Jakuci, oni stanowią w swoich republikach mniejszość. Republiki to są podmioty Federacji Rosyjskiej. Taka znaczna ilość rdzennych narodów jest w Tatarstanie, ale nawet tam nie stanowią większości, czy w Baszkortostanie. Jedyny to już jest taka dygresja, republika, gdzie jest większość, to jest Tuwa, ale ona jest tak biedna, że na pewno nigdy to nie będzie odrębny kraj. I inna sytuacja panuje na Kaukazie. Otóż na Kaukazie rzeczywiście te narody rdzenne, Czeczeni, stanowią większość i tam rzeczywiście może dojść do jakiegoś takiego separatyzmu trwałego, ale to nie są narody, ani nie są kultury, to są bardzo często górale zdolni do tego, żeby zbudować swoje własne państwa i państwowość jakąś stabilną.
Poruszyła pani kwestię też Czeczenów. Kadyrow przy całej swojej operetkowości jest niezależny w pewnym sensie, jeżeli chodzi o organizację wojskową. Niezależną organizację okazuje się taką, jeżeli chodzi o dowodzenie, zarządzanie pieniędzmi, a dostawami, są też Wagnerowcy, którzy działają trochę poza strukturami Armii Federacji Rosyjskiej. Czy to nie jest tak, że ta wojna też jakoś rozszczelnia te służby bezpieczeństwa? Tam jest też Rosgwardia z jednej strony, jest Armia Federacyjna, są Wagnerowcy. Czy to nie jest w ten sposób, że to się może rozejść właśnie po takich liniach, że te grupy w pewnym momencie staną się niezależne i zaczną ze sobą rywalizować, jeżeli będzie następowało to rozszczelnienie państwa rosyjskiego?
To jest państwo dzisiaj rządzone przez struktury siłowe. Takie KGB-owskie, mafijne państwo, jak zawsze w takim też hierarchicznie pionowo zbudowanej strukturze państwowej.
Ale one ze sobą rywalizują te.
One między sobą rywalizują, armia z strukturami siłowymi, wywiad zewnętrzny z wewnętrznym bezpieczeństwem i tak dalej. To się wszystko oczywiście dzieje, ale to nie znaczy, że akurat na tych liniach to by się miało rozpaść. Jeśli chodzi o Wagnerowców, ja bym nie nazwała ich niezależnymi. Oni są w pełni finansowani przez państwo rosyjskie, po prostu są bytem jakby paraprywatnym, takie jakby prywatne wojsko, dobrze wyszkolone, niemniej całkowicie finansowo zależne od państwa rosyjskiego. Z kolei Kadyrow, który też ma swoje własne siły zbrojne, no jest cały czas na finansowej kroplówce z Kremla, ale to jest taki układ, że Kreml nie jest w stanie kontrolować sytuacji w Czeczenii. Outsourcował to do Kadyrowa, za co tamten dostaje dużo pieniędzy. Jest taka wzajemna zależność.
Czy wyobraża sobie pani, bo jednym z takich broni ostatecznych Rosjan miał być szantaż gazowy. Liczyli prawdopodobnie na większą reakcję na rynku gazu, kiedy ogłosili, że już nie będą eksportowali gazu do Europy. Nie było tej reakcji. Pojawiły się różne działania osłonowe Komisji Europejskiej, które spychają ceny gazu do dołu i ceny energii elektrycznej. No ale z drugiej strony rośnie ta, nazwijmy to, populistyczna fala w Europie. Czy myśli pani, że możliwe jest zrealizowanie tego rosyjskiego putinowskiego marzenia o rozszczelnieniu solidarności europejskiej, o tym, że nastąpią tak głębokie pęknięcia, że wycofamy się ze wspierania Ukrainy?
Wojna ekonomiczna, bo to nie jest tylko wojna energetyczna, trwa. Rosja walczy tym, co ma, czyli przede wszystkim gazem, bo to właśnie uzależnienie od gazu jest najgorsze ze względu na to, że nie jest tak łatwo przestawić te wszystkie rury na inne kierunki. I rzeczywiście Rosja w związku z tym, a dochód budżetu rosyjskiego jest przede wszystkim z ropy. W związku z tym Komisja Europejska, Europa jako całość usiłuje uderzyć przede wszystkim ropą. Wiemy, że do końca tego roku ma się skończyć import ropy z Rosji, a Rosja uderza gazem, czyli zakręca kurki z gazem i próbuje spowodować rzeczywiście podziały w Unii. Te podziały w Unii są. To są podziały zarówno pomiędzy krajami, jak i wewnątrz krajów. Widzieliśmy chociażby sondaż nawet na Słowacji pokazał, że część społeczeństwa, połowa mówi Ukraina musi wygrać, a połowa mówi w sumie nam wszystko jedno, niech to nawet będzie Rosja, byle ceny nie były tak wysokie. Trzeba przyznać, że rzeczywiście to rosyjskie uderzenie jest mocne. Ono kosztuje nas dzisiaj bardzo dużo, wszystkich i w Polsce, i w Europie. Mamy na przykład też taki kraj jak Węgry, który po prostu otwarcie z Rosją współpracuje i dzięki temu dostaje gaz od Rosji przez Turcję od południa i tam ceny energii są znacznie mniejsze. Ja mam takie przekonanie, że niezależnie od tego, jak Putin gra, on jest mistrzem jednak jednoczenia Europy, czyli podziały są, zarysowałam te podziały i za każdym razem, jak Europa się zaczyna rozszczelniać, to Putin robi coś takiego, że znowu wszyscy są razem i ta mobilizacja, ten szantaż nuklearny, to jest kolejny taki impuls, który znowu spowodował, że Europa, która pomału się zaczęła zastanawiać, co z tymi cenami, co z tymi sankcjami, siądzie do stołu i zacznie ustalać kolejny pakiet sankcji.
Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, była ambasador Rzeczypospolitej w Moskwie, dyrektorka Instytutu Strategii 2050, była gościem popołudniowej rozmowy w RMF FM. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia, do zobaczenia.